<laughs> Witajcie! Więc co? Tak się dziwnie ciekawie złożyło, że 24 przypada wtorek i reset i nowe oferty. <laughs> Od razu mi się zapaliła pewna lampka i zacząłem się zastanawiać, czy Bethesda da jakiś prezent dodatkowy wraz, że to wtorek? Zobaczmy. Aczkolwiek w Ameryce to pewnie dopiero jutro po 18, u nas po 18, czyli od jutra mogłoby się coś pojawić, no bo jak dzisiaj? Co nie? Oni dopiero jutro będą prezenty rozpakowywać. Ale no zobaczmy. Co tu mamy? Pakiet świątecznej piękności. Brzmi ciekawie. Okej, całkiem fajna sukienka, nie spódnica. Plecaczek czerwony, to tak jak ten Atomix, tylko że mamy za ten event, za te prezenty teraz żółty. Więc to wygląda tak samo, tylko czerwono. Okulary, ozdoba, taka w postaci broszki czy czegoś, całkiem fajnie. Tu łóżko zapewne, chyba że skrytka. I znów muszę szukać. Skrytka. Fazi w ubranku i to będzie co? Co tu mamy? Co tu mamy? Plastikowa elfia Vault Girl? To będzie to. <laughs> Serio? To całe zdjęcie jest tylko po to, żeby mieć tą figurkę. Okej. No dobra, co dalej? Pakiet Maga Świąt. Co tu mamy? Malowanie na miotacz płomieni zimowy. Czy to będzie dmuchany bałwan? Czy to będzie dmuchany bałwan, się pytam. Tak, dokładnie. Nadmuchiwany bałwan. No w sumie z tych zdjęć to tutaj niewiele widać. Co tu właściwie jest? To malowanie na miotacz ognia, sznur kolorowych lampek. O, no fajna rzecz. Ikona z Elfboyem. Aha, po prostu ikona, dobra. Odświetna czapka elfa, czyli to nadmuchiwany, odświętny strój, czyli wiadomo. I kula śnieżna. Ramka, czyli tu jest ramka i... Nie, to jest kula śnieżna. Znaczy to jest ramka kula śnieżna. <laughs> Okej, trochę zajęło, zanim załapałem. Nieważne, jedziemy dalej. Pakiet świątecznej wioski Vault-Tec. Co my tu mamy? No, małe takie fajne rzeczy, przez co można skonstruować, można powiedzieć własną makietę gdzieś na półce, na stole. <laughs> To akurat jest fajne. Krypta. I mamy tutaj wiszące ozdoby świąteczne, sweterek ładny, o, ładny ten, ozdoba z dzwoneczkiem i to by było na tyle.
Okej, okej. Ten sam strój kosztuje aż tyle? O, nieźle. A skrytka posagowa? No dobra, ładny mebel. Ale to tyle. 300 za samą plastikową figurkę świecącą? No, kiepska, kiepska oferta. Tu się oczywiście nic nie zmieniło. O, do największych przebojów za to coś wróciło. Co my tu mamy? No, ładnie. Kretoszczurowe malowanie na generatory. Fajnie. Mamy tutaj też sanktuarium motyli. O, no piękna rzecz, błotniakowy parowar. Jedna z najlepszych rzeczy, która daje jedzenie. Więc polecam. W kamp to mnie ciekawi. Sępnik różowogłowy to pewnie jest. I całkiem fajna rzecz. Chętnie bym to sobie kupił. Ale nie wiem, czy akurat w tym zestawie. Tutaj mamy czapeczkę z oposów. I co to ma być? Co to ma być? Czapka z Rado to było. Pluszowy to jest. Hamilton J. Pig. Okej. Okej. Tu mamy coś osobno z tego, co myślałem? Nie, tego ptaszka tam nie ma. Tajemniczy pakiet czerepa. Co tu mamy? O, widzę zestaw do budowania zakonu tajemnic. Oprócz tego mamy tutaj na pancerz wspomagany malowanie wyjącego czerepa z czaszką. Tu mamy ładną lampeczkę, siedziska, czyli fotele, stolik, dwa obrazy i z grubsza to tyle. No i dokładnie pakiet kowadła Iron Mountain. Ostatnio o tym żeśmy na Discordzie rozmawiali. Dokładnie. Czyli mamy kowadło Iron Mountain, czyli ten domek, tak on się nazywa. Bardzo ładny, bardzo fajny, stylowy. Aczkolwiek ma on swoje na przykład wady, takie jak podłogę. Jest w takim stanie i ciężko z nim cokolwiek innego zbudować, czy postawić trzeba jakiś dywan albo coś. Ciężko się też dostosować do okien, typu okiennice czy firanki, ale mimo wszystko wygląda super, naprawdę ładny domek. No i oczywiście jest też pracownia kuźni Iron Mountain, czyli to jest to właśnie. Także też fajne. To jest oczywiście jakby malowanie na warsztat do modyfikowania i produkcji broni.
Chyba po tych ofertach wejdę na chwilę do gry, żeby zobaczyć, bo nie wiem, czy dobrze pamiętam. A inaczej będę przegrany. Dzwoneczki mamy za to i stojak na dzwoneczki do zamontowania, także jak macie ochotę coś takiego mieć, czemu nie? Znak tutaj Blacksmith i mamy plakacik na ścianę. Także ciekawa propozycja, aczkolwiek nie wiem za ile, bo mam połowę z tego, więc to przynajmniej te najdroższe rzeczy. Oprócz tego malowanie na pancerz wspomagany, oświeconego Mind, zestaw White Spring. Bardzo fajnie to wygląda, fajne są ściany i przede wszystkim sufit, czyli chodzi o dach. Tutaj ledwo co widać, ale chodzi o to, że od spodu nie widać drewnianych belek, tak jak w przypadku większości dachów, ale jest biały, ładnie jakby ocynkowany, czy tutaj wyszpachlowany, tak jak ściany, w takim kolorze po prostu sufit widoczny od środka, stąd bardzo fajna rzecz, bo się może przydać do innych konstrukcji nawet. Oczywiście dom Leśne Zacisze, czyli gigantyczny dom, w którym zmieścicie wszystko dosłownie. A tu skórkę mamy, na co? No serio, wymaga siły i zwinności? Ale żeście to opisali, mogliście chociaż powiedzieć, na jaką broń to jest skórka, czy chyba że to jest po prostu miecz samuraja. Nie, no pisze, skórkę można stworzyć w pracowniach, działa z większością jednoręcznej broni białej. Czyli tak po prostu, skórka. Okej, plecak. Z worka z nadwyżkami. <laughs> Ciekawie wygląda ten plecak. No, powiem wam, że ciekawie. Bardzo fajnie. No i pakiet wojskowych beretów. Jeśli lubicie być bereciarzami, to czemu nie? Co mamy tu za to? Ikona bywało lepiej? Serio? Serio? No to znaczy, dobra, odblokujemy, ale ja nie wiem. A, chociaż to na gula akurat się przyda. Może to nie najgorszy pomysł. Dobra, ale zobaczmy co dalej. Mamy poza przyklęknięcia z miłości. Okej, to bardziej na oświadczyny. Pakiet Unii, co w nim mamy? No to przebranie, mamy tu beczki, plecak. O, jakieś budowle unijne, takie fortyfikacje albo most na takich fajnych tych.
Na wyżynie, znaczy na podniesieniu. Znak unijny, neonowy i malowanie na Pip-Boya. Ciekawa, ciekawa propozycja. Mamy tu coś się zmieniło? Nie. Tu oczywiście są te za darmo, ale to sobie później odblokujemy. I co dalej? Mamy coś jeszcze? To co? Skończyło się rumakowanie. No cóż, czyli to by było na tyle. A, mam wybraną dobrą postać, więc możemy sobie to odblokować. No halo. Ładowanie, ładowanie. To i bierzemy to. Papier ozdobny niskiej jakości razy 20. No mówię, może jutro coś dadzą, kto wie. Dobra, ale jeszcze raz, co miałem pokazać stąd? Coś. Tutaj pokażemy wam ten domek. A, i to kowadło i pracownia. Dokładnie. To zobaczmy. To zobaczmy, co mnie będzie czekać w grze. No, jak wystartuje. Ostatnio crashe mnie częściej spotykają, także mam nadzieję, że u was to lepiej działa niż u mnie. No dobra. Rzemiosło. Dokładnie. Czyli dobrze, nie myliłem się. Ta budowla służy do budowy broni i modyfikowania broni. Widzicie, całkiem spora, ale bardzo ładna. Bardzo ładna, dużo można tutaj ciekawych inspiracji z nią zrobić. Za to, jak się prezentuje domek? Przede wszystkim jest byczy, ale czekajcie. Postawię go, to wam pokażę, jak to wygląda w środku.
O. Ładnie się prezentuje, ponieważ ma już takie fajne zarośla naokoło. Można go oczywiście troszkę zanurzyć czy nie zanurzyć. W każdym razie jeszcze tu jest fajna rzecz, ponieważ możecie tu podłączyć prąd do domu, aby był zasilany, więc też fajna rzecz. Aczkolwiek nie wiem, czy to do końca działa, bo miałem z tym problem ostatnio, więc może coś zostało rozwiązane. No i tak to wygląda. Spora, spora podłoga, tu jest fajny kominek, można coś tutaj wkleić, także ładnie to wygląda. No spore miejsce, nie? Oprócz tego ładne schody do góry na piętro i tu tak wygląda i kształtuje się piętro. Dość wysokie, także no i okna dość wysoko zamieszczone, więc ciężko jest czasami tutaj coś ustawić właśnie z zasłonami. Miałem największy problem, żeby czy z roletami, żeby właśnie to połączyć z tym domkiem, ale to pewnie kwestia trochę zabawy i myślę, że będziecie w stanie coś zdziałać. Także tak się prezentuje ten domek. Jest on bardzo ładny. Z daleka fajnie wygląda. Zawsze się dymek z niego unosi z komina, więc to też jest fajnie. No, naprawdę ładna rzecz, ładna rzecz. Dobra, ale teraz to ja muszę ją sprzątnąć stąd. Bardzo ładna rzecz. No i co? Oferty są. Mam nadzieję, że jesteście zaciekawieni i coś wam się z tych ofert spodobało. Tak wygląda błotniakowy parowar. Bardzo fajne jedzenie stąd wychodzi, bo tak, po pierwsze macie tutaj odporność na obrażenia, macie udźwig, oczywiście z serum i jak jesteście w grupie troszkę jakoś to jest podwojone, więc zdecydowanie więcej można uzyskać niż tylko tyle, co tu piszę, ale no mówię, daję wam i możliwość oddychania dłużej, punktów wytrzymałości, zwiększa udźwig, odporność na obrażenia oraz tu jest jeszcze czwarte mięso, które tu akurat się nie pojawia, tu jest pieczone mięso, które daje trochę punktów wytrzymałości, punktów akcji, ale jeszcze jest czwarte mięso, o właśnie to, które daje więcej punktów akcji, tak, zdecydowanie więcej.
Zatem to w połączeniu z herbatą, z suszonym mięsem, które daje wytrzymałość, to właściwie jesteście ustawieni i praktycznie żadne żarcie więcej nie jest wam potrzebne. No chyba że jakieś specjalistyczne na przykład inteligencję albo ekspienie i tak dalej. Ale te trzy rzeczy i wystarczy wam to do szczęścia w zupełności. A tak często się to w miarę będzie pojawiać, że nazbiera wam się nawet tego aż za dużo. No cóż, tymczasem trzymajcie się.